Dwoje znajomych, Karolina i Konrad, szukając inspiracji na aktywne wakacje, postanowiło wybrać się do gminy Rajcza i Nowej Bystricy. Podczas poruszania się po okolicy okazało się, że przydatna jest aplikacja Rajcza Go oraz lokalny przewodnik. Zapraszamy do odwiedzania obszarów przygranicznych Rajczy i Nowej Bystricy. Gmina Rajcza jest położona bardzo malowniczo wśród gór Beskidu Żywieckiego, a dokładniej w Worku Raczańskim. Przepływa przez nią wiele potoków tworzących rzekę Sołę, której źródła wypływają ze stoków Stołowego Wierchu w Zwardoniu. Założenie miejscowości Rajcza miało miejsce na początku szesnastego wieku. Co do nazwy są dwie wersje. Według jednej z nich miały się tu odbywać zjazdy rajców w sprawie rozstrzygnięcia sporów granicznych. Inna wersja to pochodzenie od słów raj i raja, będących określeniem mokradeł i błota. Obecnie jest siedzibą władz gminnych, a każdy, kto tu przyjedzie, może znaleźć coś dla siebie. Zapraszamy do sanktuarium Matki Bożej Kazimierzowskiej. Znajduje się w nim jedna z najstarszych kopii ikony jasnogórskiej ofiarowanej przez króla Jana Kazimierza. Według legendy było to podziękowanie za uratowanie mu życia przez rajczańskich górali podczas potopu szwedzkiego. W dwa tysiące siedemnastym roku obraz został koronowany przez biskupa ordynariusza Romana Pindla. Tu Maryi można powierzyć swoje troski, prośby, skupić się na modlitwie. Na plebanii znajduje się muzeum, a ekspozycja poświęcona jest kultowi łaskami słynącego obrazu i historii kościoła w Rajczy. Ciekawym obiektem jest również Pałac Lubomirskich, który powstał około tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku, choć jego największy rozkwit przypadł na lata tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset czternaście. Wtedy to gościli w nim między innymi Szymanowski, Paderewski, Rubinstein. W tysiąc dziewięćset czternastym nowym właścicielem stał się arcyksiążę Karol Habsburg, który bardzo lubił tu przebywać. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset szesnastym roku przekazał go na sanatorium dla weteranów pierwszej wojny, a następnie powstał tam szpital Czerwonego Krzyża, gdzie leczono choroby płucne. Na miejscowym cmentarzu znajduje się kwatera, w której spoczywa dwieście sześćdziesiąt jeden legionistów zmarłych na gruźlicę. Społeczeństwo nie zapomniało o nich. Co roku jedenastego listopada zapalane są znicze i składane kwiaty przez władze gminne oraz mieszkańców.
Gdy poczujemy się zmęczeni, to możemy odpocząć i zrelaksować się w inhalatorium solankowym. Solanka zawiera wiele minerałów, które wdychane podczas seansu mają zbawienny wpływ na nasze zdrowie i samopoczucie. Regularna inhalacja wzmacnia odporność, tak ważną w tych trudnych czasach. Chcąc spędzić aktywniej czas, możemy skorzystać ze ścianki wspinaczkowej w sali gimnastycznej. Mamy do dyspozycji znajdujące się w parku urządzenia siłowni zewnętrznej lub boisko, orlik i korty tenisowe, a także wypożyczalnie sprzętów turystycznych. Jest tu również ogólnodostępna wiata z grillem. Nad całością pieczę sprawuje Centrum Kultury i Sportu, w którym działają zespoły folklorystyczne Ziemia Rajczańska i Rajcusie. Instytucja jest dodatkowo organizatorem wielu imprez, na których każdy, niezależnie od wieku, znajdzie coś dla ducha, jak i ciała. Współpracują aktywnie z kołami gospodyń wiejskich, a także promują zespoły, kapele i młodych artystów, umożliwiając im pokazanie się szerszej publiczności. Aktualnie można zaobserwować wzrost zainteresowania folklorem, a góralszczyzna przestała kojarzyć się z kiczem. W Centrum Kultury i Sportu możemy zobaczyć wystawę zdjęć przydrożnych kapliczek, których tak wiele spotyka się wędrując po szlakach i przysiłkach. Prawie każda ma ciekawą, a czasami dość oryginalną historię. Z Rajczy wychodzą szlaki turystyczne na Halę Boraczą, Kręci Chwosty, Halę Redykalną i Suchą Górę. Dobrym miejscem startu może być mieszczące się w Rajczy Nickulinie całoroczne szkolne schronisko młodzieżowe, będące jednocześnie ośrodkiem edukacji ekologicznej. Zwiedzając rejon Rajczy rowerem możemy bezpiecznie korzystać ze ścieżki rowerowej, której budowa i plany jej wydłużenia wpisują się w trend rozpowszechniającej się turystyki rowerowej i nie tylko u nas, ale także u naszych sąsiadów Słowaków. Zimą także nie będziemy się tu nudzić. Atrakcji dostarczy nam ciągle rozwijający się na stoku Compla Ski Park Rajcza. Naśnieżany stok, szkółka narciarska, dobre jedzenie poprawią każdemu humor i rozwieją zimową handrę. Organizowane są zawody i imprezy, w których mogą brać udział dziadkowie i wnuki. A więc zapraszamy do Rajczy, bo warto. Sól powstała prawdopodobnie w szesnastym wieku, założona przez osadników włoskich. Już wtedy jej mieszkańcy zajmowali się warzeniem soli, która w tamtych czasach była bezcenna. Do siedemnastego wieku pozyskiwano około pięćdziesięciu kilogramów soli dziennie. Jednak duże koszty zakończyły ten proceder, a jedyną pozostałością są drzwi w żywieckiej farze, które zostały wykonane z tak zwanych panwi służących do warzenia soli. Wspomniane drzwi prowadziły do Babińca, gdzie, jak pisze w swojej kronice wójt Komoniecki, białogłowy wywodzą.
Stopień mineralizacji wód solankowych w Soli jest jednym z najlepszych w Polsce i są one jak na razie największym bogactwem tej miejscowości. Atrakcją jest tężnia solankowa, solankowa kraina. To drewniana konstrukcja, gdzie po gałęziach spływa słona woda. Wytwarzany dzięki temu mikroklimat ma lecznicze właściwości wspomagające leczenie dróg oddechowych. Słona woda leczy również wszelkiego rodzaju dolegliwości skórne. Jadąc główną drogą możemy podziwiać wybudowaną w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku drewnianą dzwonnicę o słupowej konstrukcji obitej gontem, ostrosłupowym dachem zwieńczonym krzyżem. Wewnątrz znajduje się dziewiętnastowieczna sygnaturka, którą odlano w Ołomuńcu. W dawnych czasach spełniała różne funkcje. Dzwonieniem wzywano do modlitwy, dzwoniono przed burzą, podobno miało to odpędzać nawałnice i pioruny. Alarmowała też o pożarach oraz żegnała zmarłych. Przy odnowionej studni solankowej z wiatą, ławeczkami, na których można odpocząć, rozpoczyna się ścieżka rowerowa do Rycerki Górnej. W jej połowie, na tak zwanym Gronicku, można usiąść i podziwiać piękne widoki i okoliczne szczyty, zwłaszcza Muńcu. Trasa jest dość trudna technicznie dla spragnionych wrażeń zaawansowanych rowerzystów i kończy się na przystanku u Sławy w Rycerce Górnej. Można również udać się na pięciokilometrową, niezbyt wymagającą przejażdżkę szlakiem papiesko-loretańskim, biegnącym od kościoła w Soli poprzez kaplicę na Oźnej, aż do kaplicy w Górnej Soli. Na trasie znajduje się dwadzieścia przystanków z wezwaniami litanii loretańskiej. Piękno przyrody możemy podziwiać jadąc w stronę Zwardonia Boru, gdzie następnie przekraczamy granicę Słowacji i mijając Wreszczowkę docieramy do Oszczadnicy, znanego ośrodka sportów zimowych. Worek Raczański to teren posiadający wiele walorów przyrodniczych oraz turystycznych. Coś dla siebie znajdą amatorzy flory i coraz liczniej występującej fauny, zwłaszcza że na tym terenie możemy spotkać zwierzęta będące pod ścisłą ochroną. Po latach nieobecności wracające tam, gdzie ich nie widziano od wielu lat. Wszystko to możemy zobaczyć wędrując pieszo lub jadąc rowerem, gdyż nowoczesne pojazdy pozwalają na górskie eskapady dla coraz mniej doświadczonych miłośników jednośladów. Kilka szlaków zróżnicowanych pod względem długości trasy oraz jej trudności oferuje niezapomniane wrażenia. Dodatkowym atrybutem są miejsca, z których szlaki wyruszają, gdyż można do nich dotrzeć koleją. Jednym z krótszych jest żółty szlak z Rycerki Górnej Kolonii na Wielką Raczę, skąd rozpościera się zapierający dech w piersiach widok i skąd schodzą szlaki turystyczne na stronę słowacką do Starej Bystrycy, natomiast zielonym możemy dotrzeć do Rycerki Dolnej przez przełęcz Przegibek.
Z Soli przez Łysicę i Rycerkę Dolną niebieskim szlakiem poruszamy się w stronę Bendoszki Wielkiej, na której stoi od dwutysięcznego roku majestatyczny jubileuszowy krzyż ziemi żywieckiej. Spod jego stóp rozciąga się panorama na Małą Fatrę na Słowacji oraz pasma Wielkiej Raczy i Baraniej Góry. Dalej przez Przegibek i okolice rezerwatu Dziobaki, mającego charakter częściowego rezerwatu leśnego, znajdującego się na północnych zboczach Majcherowej. Mamy możliwość zobaczenia jego części ze szlaku. Następnie docieramy na Małą Rycerzową, skąd odchodzą szlaki w stronę Ujsu i Złatnej. Zaprawiony wędrowca dotrze do przysiółka Złatna Huta, gdzie warte zobaczenia są pozostałości leśnej huty szkła działającej w latach tysiąc osiemset dwanaście do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Inna trasa zaczyna się na parkingu w Rycerce Górnej i przebiega przez niezwykle interesujący rezerwat przyrody Śrubita. To najstarszy w Beskidzie Żywieckim rezerwat utworzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Ciekawostką jest, że rośnie tu prawdopodobnie najwyższe drzewo w Polsce. Świerk o wysokości prawie pięćdziesięciu dwóch metrów. Najdłuższym w okolicy jest szlak czerwony. Rozpoczyna się w Soli i biegnie przez szczyt Rachowca i Zwardoń w stronę Skalanki.
No jak tam, Karolinko?
Fatalnie cały czas musiałam pchać. Zero przyjemności z jazdy. Od góry.
No ale chyba warto na Rachowiec wyjść, nie? Czy wyjść?
Warto. Dla takich widoków.
A ty wjechałeś? Wjechałeś na Rachowiec? Dałeś radę?
Tak, wcale, no.
No to szacunek. Ja, ja bym chyba nie wyjechał.
Ale nie ma lekko, ale
No, no wiadomo, no nie da. Generalnie Góra Rachowiec jest no, super miejscem widokowym, no, no rewelacja, ale chyba tak na rower średnio. Eee, czekaj, ile ona ma? dziewięćset?
pięćdziesiąt cztery.
dziewięćset pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. No jest tu wyciąg, fajnie, w ogóle to jest super miejsce. Eee, zmęczeni?
no.
Bardzo, to słuchajcie, to co, ale słuchajcie, tu jest fajna wieża widokowa.
Tak, z tamtej strony.
Z tamtej strony. To, to kawałeczek podejdziemy na wieżę, chyba będzie widać Tatry.
Jedziemy.
Następnie Beskid Graniczny, Kikule, z której odchodzą szlaki żółty i zielony na Słowację, w stronę Nowej Bystrycy. Kolejnym etapem jest Wielka Racza ze schroniskiem i wieżą widokową. Kierujemy się na Małą Raczę, Jaworzynę, Kikule, drugi, nie ostatni szczyt o tej nazwie w Worku Raczańskim, Banię, Majcherową, docieramy na Małą Rycerzową. Stamtąd ruszamy poprzez częściowo zalesiony teren oraz trawiaste polany w stronę przysiółka Młoda Hora, gdzie zobaczymy kaplicę Świętego Piotra. Po krótkim odpoczynku przemieszczamy się w stronę szczytu Hutyrów, skąd zmierzamy do końca szlaku umiejscowionego na stacji P K P Rycerka Dolna.
Godny polecenia jest szlak rowerowy Rajd po Wierchach. Rozpoczyna się wielką pętlą na Sarnówce, kierując się do Rajczy, a potem na Zoniówkę i zmierzamy do schroniska na Młodej Chorze. Dalej na Jaworzynkę, Rycerzową, Majcherową, Przełęcz Przegibek i rezerwat Śrubita. Potem Wielka Racza i szczytami wzdłuż granicy państwowej na Zwardoń i przejście graniczne do Myta. Inny szlak, Mała Pętla, odbija ze szlaku głównego za Rajczą do Rycerki Dolnej, Rycerki Górnej, następnie obok Potoku Rycerskiego skręcając w prawo i kieruje się na Magurę, gdzie łączymy się ze szlakiem głównym. Całość stanowi logiczną pętlę z dojazdami do przejścia granicznego w Mycie w jego zachodniej części. Szlak rowerowy Rajd po Wierchach prowadzi terenami leśnymi o podłożu gruntowym. Jest typowym szlakiem rekreacyjnym. Większa jego część prowadzi kompleksem leśnym i udostępnia użytkownikom punkty widokowe, jak również ciekawe elementy przyrody. Należy też zaznaczyć, że cała gmina leży na terenie parku krajobrazowego. Tuż za Wielką Raczą po stronie słowackiej Nowej Bystricy warto zajrzeć do niedalekiej wsi Wychylowka. Znajduje się w niej bowiem Muzeum Wsi Kisuckiej. Skansen, w którym zobaczyć można zabytki lokalnej architektury ludowej, głównie przeniesione ze wsi zalanych przy budowie zbiornika wodnego. W skansenie zgromadzono jak do tej pory około trzydzieści pięć różnego rodzaju drewnianych domostw, młynów, budynków gospodarczych czy sakralnych. W sezonie letnim na terenie skansenu organizowane są różnego rodzaju regionalne wydarzenia kulturalne, podczas których zapoznać możemy się z miejscowym folklorem. Dodatkową atrakcją jest tu dawna, zabytkowa leśna kolejka wąskotorowa. Powstała ona na początku dwudziestego wieku i służyła głównie do zwózki drewna. Obecnie dla turystów uruchomiony został prowadzący przez wioskę przeszło trzy i pół kilometrowy odcinek toru. Nowa Bystrica jest gratką dla rowerzystów. Wzdłuż rzeki Bystrica poprowadzono bystrzycką magistralę rowerową. Liczy ona dwadzieścia kilometrów długości i trzysta metrów przewyższenia. Jadąc nią możemy odpocząć w wiatach posiadających miejsca rowerowe i dowiedzieć się czegoś o regionie z tablic informacyjnych. Zbiornik wodny Nowa Bystryca Wychylowka leży w północno-zachodniej części Słowacji. W Dolinie Bystrzycy należy do obszaru chronionego Kisuce. Charakteryzuje się przepięknym, urozmaiconym krajobrazem dolinno-górskim. Ze względu na pełnione funkcje zbiornika wody pitnej, zbiornik Nowa Bystrica nie jest udostępniony do celów rekreacyjnych ani sportowych. Obowiązuje zakaz kąpieli, uprawiania sportów wodnych i plażowania na jego brzegach. Drogi w zlewisku zbiornika są zamknięte dla pojazdów z silnikami spalinowymi, co sprzyja turystyce rowerowej. W pobliskiej Starej Bystricy na wieży w centrum znajduje się unikatowy słoweński orloj, zegar astronomiczny.
Jak twierdzą źródła słowackie, jedyny na świecie zegar astronomiczny pokazujący rzeczywisty czas słoneczny. Pokazuje ponadto pozycję na niebie Księżyca, jego fazy i położenie Słońca w znaku zodiaku. Na obrzeżach tej tarczy znajduje się kalendarz z trzystu sześćdziesięcioma sześcioma częściami obracającymi się o jedną część każdego dnia. Na Bobowcu, wzgórzu górującym nad wsią, stoi szesnastometrowa wieża widokowa, z której roztacza się panorama na Małą Fatrę i Beskidy Kisuckie.
Ej, to co jesz?
Co?
Co ty jesz?
Jajecznica.
No to ja biorę parówkę.
To co? Nie sądziłaś, że będzie tak fajnie w Rajczy?
Nie sądziłam.
Już jesteśmy tutaj w Zwardoniu, to mamy blisko na Rachowiec. Co wybierz?
Czyli stawiamy na sport.
No tak, no. Jak przyjechaliśmy już na rowery, no to jedziemy dalej. Potem może na Racze. Co myślisz?
To jest dobry pomysł.
Dasz radę?
Piękne widoki.
Dasz radę?
A ty?
Zobaczymy.
Jak ty, to ja też.
Weźmiemy elektryki jak coś. Fajnie tu, nie?
Takie swojskie klimaty.
Ciche pogranicze? Może teraz. Kiedyś bywało inaczej. Zwardoń jak Rzym rozłożył się na siedmiu malowniczych wzgórzach. Rachowiec, Sołowy Wierch, Pydychów Groń, Skalanka, Kikula, Beskid Graniczny, Oźna. Przez zwardońskie przełęcze graniczne i Przysłop przebiegały ważne szlaki handlowe między Polską a Węgrami. Natomiast przez Przełęcz Zwardońską przebiega otwarta trzeciego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku linia kolejowa z Żywca do Czadcy. Bliskość granicy determinowała kontakty pomiędzy Polakami i Słowakami, które nie zawsze miały legalny charakter. Czasami na linii granicznej pogranicznicy natrafiali na ślady konia. Spotkany przypadkowo mieszkaniec po ich oglądnięciu prawie zawsze mówił, że to nie koń tędy szedł, tylko podkuty jeleń. Po transformacji ustrojowej lat dziewięćdziesiątych otwarto w Zwardoniu kolejowe przejście graniczne oraz dwa drogowe. Obecnie na terenie byłej platformy odpraw granicznych funkcjonują sklepy oraz jedna z naszych atrakcji – tor gokartowy. Przed wojną Zwardoń był cenionym kurortem i centrum sportów zimowych dla Śląska.
Obecnie działa tu tylko jedna kolej linowa na stacji narciarskiej Zwardoń Ski. Zwardoń może pochwalić się wyznaczonymi trasami spacerowymi, których nazwy Aleja Zakochanych, Mała i Duża Pętla, Wężowa Góra, Aleja Westchnień mają swoje korzenie w historiach opowiadanych przez starsze osoby. Wspaniałe krajobrazy u nas, jak i na Słowacji zobaczymy, odpoczywając w wiacie grillowej na Beskidku oraz z wieży widokowej na szczycie Rachowca. Czasem przy dobrej przejrzystości powietrza można zobaczyć nawet Tatry. Osoby szukające skupienia przez modlitwę zainteresuje czternastokilometrowej długości jedyna taka transgraniczna droga krzyżowa, której trzy stacje leżą po słowackiej stronie w Skalité. Niedaleko pierwszej stacji znajdują się ruiny zniszczonej podczas wojny karczmy Arpada Feuermana. Miała ona drzwi i okna z obu stron granicy i obsługiwała zarówno Polaków, jak i Słowaków. Na granicy Zwardonia i Lalik możemy napotkać resztki niemieckich umocnień przeciwczołgowych, tak zwanych zębów smoka, a po okolicy z traw wystają bunkry i zarysy okopów. Kto lubi militarystykę, nie ominie umocnień węgierskiej górce zwanej Westerplatte Południa. Zwardoń ma położenie sprzyjające rozwojowi turystyki rowerowej. Stąd można jechać w różne kierunki, a także z wielu można tu dojechać. Ze Zwardonia wychodzą szlaki turystyczne na Wielką Raczę i Baranią Górę do Soli. Przez Zwardoń przebiega też zbójnicka ścieżka Trzech Harnasi, której początek znajduje się na trójstyku polsko-czesko-słowackim w Jaworzynce. Możemy dotrzeć nią do Kiczory, małej, lecz urokliwej wsi, przez którą płynie Czerna, będąca potokiem źródłowym Soły. Na trasie ustawiono tablice, z których dowiemy się o ciekawostkach przyrodniczych, a także historię o beskidzkich zbójnikach. Ścieżka przebiega niedaleko ścisłego rezerwatu Butorza, w którym chroniony jest dolnoreglowy bór jodłowo-świerkowy z dorodnymi okazami świerka istebniańskiego. Gmina Rajcza przekonuje, że jest no, idealnym miejscem dla rowerzystów. Wy sprawdzaliście to, wiecie już, wasze nogi wiedzą, czy tak faktycznie jest. No więc jak? Jest idealnym miejscem? Zaprasza faktycznie wszystkich rowerzystów i każdego jest w stanie ugościć?
Tak, każdego jest w stanie ugościć pod każdym względem i aspektem. Pod tym górskim, rowerowym i też pod tym względem dla łakomczuchów. Po dzisiaj jesteśmy po bardzo dobrym śniadaniu.
O, no tak, zgadza się. A jeszcze mówiąc o, o, o rowerach, no to rzeczywiście pod każdym względem każdego miłośnika rowerów, tak, nie tylko M T B, nie tylko rowery elektryczne, które są teraz na czasie, ale też i rowery szosowe i gravele, więc każdy tutaj znajdzie coś dla siebie.
Czyli co, nie tylko M T B? Ja wiem, że
Również rodziny z dziećmi, czy, czy to jadąc ścieżkami rowerowymi z dzieciakami.
Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie.
Ja wiem, że wy dzisiaj zaliczyliście podjazd na Raczę. Ja ten podjazd znam, ja go bardzo szanuję. Kilka razy dał mi mocno się we znaki, więc teraz prośba do ciebie. Zrecenzuj wycieczkę na Raczę.
Momentami było bardzo ciężko. O mały włos nie zabiłam mojego kolegi na rowerze, ale żyjemy, jesteśmy cali i zdrowi.
Nawet wygląda dość dobrze.
<laughs> Nie oberwałem.
No, no prawie, chociaż należało ci się.
Mm.
Ale warto było się tyle pomęczyć, żeby nas nogi bolały, bo na samym szczycie były naprawdę przepiękne widoki. A ty co powiesz?
Mi się bardzo podobało. Ja lubię takie wyrypy, więc szlak mi się jak najbardziej podobał. Mm.
No podjazd podjazdem, ale potem te zjazdy, no to chyba sama radość.
Mogliśmy się pościgać i sprawdzić, kto jest lepszy.
No.
I udało się coś faktycznie pościgać, czy raczej trzymaliście się razem?
No oczywiście, że, się, że żeśmy się rozłączyli.
Musieliśmy się trzymać razem. <laughs>
<laughs> Ja mówię co innego, to co innego.
No ale teraz to miejsce,
Wołanie.
Z przymusu.
w którym jesteśmy, wiemy, że było dobrze, że nogi paliły, że były gorące zjazdy. No to teraz chyba idealne miejsce, czyli sól i tężnia.
Tak, no teraz możemy się zregenerować po takim wyjeździe do góry, po zjeździe, bo wszystko teraz boli. Możemy usiąść i, i pooddychać.
I dalej jeździć.
Ale teraz już chyba tylko w głowie następne plany, jak w gminie Rajcza zagospodarować kolejny wolny dzień, oczywiście rowerowo.
Tak.
Myślę, że tak.
Był to film promujący walory kulturowe i przyrodnicze partnerskich obszarów przygranicznych Rajczy i Nowej Bystricy. Rowerowo pomiędzy Rajczą a Nową Bystricą. Czytał Marcin Rudzki.